Młody jest strzelcem w tutejszym borze, kto jest dziewczyna, ja nie wiem.
Stanisław Czerczak, witam Państwa bardzo serdecznie. Są takie momenty w mojej pracy dziennikarskiej, która na co dzień bywa bardzo trudnym i uciążliwym zajęciem, w których jest po prostu fajnie i przyjemnie. A jest fajnie i przyjemnie, kiedy, kiedy mogę spotkać się z osobami nie tylko pięknymi, przystojnymi, ale też bardzo utalentowanymi. A takimi niewątpliwie są członkinie i członkowie zespołu Postomia i ich liderka Małgorzata Grancewicz-Kuczyńska. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Małgosiu, może przedstawisz pozostałych tutaj obecnych członków chóru?
Jak najbardziej, z ogromną przyjemnością. Założycielka, inicjatorka chóru Postomia, Albina Parchimowicz, nasza nadworna tenorzyca, tenor Edward Maślikiewicz oraz mój prywatny tata, baryton, bas, baryton w naszym chórze, Tomasz Grancewicz.
Pierwsze pytanie od razu skieruję do ciebie. Może spróbujmy tak od strony technicznej zacznijmy, zanim przejdziemy do tego zacnego jubileuszu. Jesteście chórem, no są boys bandy, girls bandy. Czym jest chór?
Chór jest w naszym przypadku przede wszystkim grupą ludzi z ogromną pasją. Grupą ludzi, która nie chce śpiewać muzyki rozrywkowej, która chce wracać do korzeni, do harmonii e, klasycznych, która chce czerpać od najpiękniejszych, największych kompozytorów, e, która chce się inspirować sztuką wyższą. I to jest ta zasadnicza różnica.
No to przejdźmy płynnie do repertuaru. Co jest w waszym repertuarze? Jakie pieśni wykonujecie, jakie piosenki, jakie utwory?
Wykonujemy utwory przeróżne, wszystkie są pieśniami zaaranżowanymi na wielogłos, na chór mieszany. Śpiewamy również pieśni polskie, śpiewamy pieśni Stanisława Moniuszki, uczymy się w ostatnim czasie utworu, przepięknego utworu Życzenie Chopina. Mamy w swoim repertuarze również całą masę utworów sakralnych, pisanych również przez wielkich kompozytorów, takich jak na przykład Msza C-dur Gounoda, czy e, chociażby w ostatnim czasie popełniony przez nas Ave Verum Corpus Mozarta. Więc e, plejada jest ogromna i tak naprawdę łapiemy się za każdy, każdą formę e, wielogłosową.
To nie jest proste. Przyglądałem się waszym próbom i ten wielogłos właśnie i tak dalej. Jak sobie panowie z tym radzicie?
No z pewnością proste to nie jest. Radzimy sobie w dużej mierze dzięki Gosi. Ona nas potrafi trochę ponaciągać. Poza tym, no to już było nie było dziesięć lat. To też ma wpływ. Te pierwsze nasze utwory nie brzmiały w tylu głosach. Byliśmy troszkę skromniejsi. Na dzień dzisiejszy też nie zawsze się to udaje. To nie jest zawodowstwo, my jesteśmy wszyscy amatorami, ale, ale się staramy, staramy się naprawdę i tak jak wspomniałem, dzięki Gosi wydaje mi się, że to Zaczyna i nam sprawiać przyjemność, nie tylko odbiorcom.
Ja bym tak nie powiedziała.
Przejdę w takim razie do, można powiedzieć, nestorki chóru, czyli do e, pani, pani Albiny o oryginalnie brzmiącym e, imieniu.
Albiny.
Proszę powiedzieć chwilę o początkach chóru. Skąd w ogóle pomysł na to?
No pomysł. Po prostu pojawiła się w naszej Krzeszycach przepięknych pani, pani Gosia Małgorzata Grancewicz. Dowiedziałam się, że ma właśnie specjalizację z, dygre-, z dyrygentury, więc sobie pomyślałam, że dobrze by było, żeby stworzyć w Krzeszycach chór. I właśnie przyszłam do Małgorzaty, powiedziałam co i jak. Małgosia mówi tak, to spróbujemy, spróbujemy, bo kto jak nie my. No i tak to się zaczęło. Mówi, Go-, Gosia do mnie mówi tak, to pani poszuka ludzi, a ja coś pomyślę. No i tak, tak się to zaczęło.
Dokładnie tak było.
Z początku nas było osiem osób. No i tak pomalutku właśnie jestem przeszczęśliwa, że razem z Małgorzatą, jestem jej ogromnie, ogromnie wdzięczna, że się zgodziła, że nas poprowadziła, że udało nam się coś stworzyć i wierzę w to bardzo mocno, że to przetrwa, że będziemy trwali. Jesteśmy dziesięć lat, ale myślę, że będziemy do końca świata jeden dzień dłużej. I wierzę w to mocno, naprawdę. I tak po prostu się radujemy, że tyle otworzyliśmy serc, e, tyle wspólnych mamy chwil, pasji. No jesteśmy przeszczęśliwi, możemy się spotykać, zawiązały się różne przyjaźnie, są spotkania, są wyjazdy. Jest, no mamy bardzo dużo, przez te dziesięć lat mamy bardzo dużo już osiągnięć, dużo nagród, e, dyplomów, wyróżnień. Byliśmy w wielu, wielu miejscach, między innymi za granicą.
Gdzie?
Na Białorusi w Baranowiczach występowaliśmy na dużej scenie.
O proszę.
Tam oczywiście też e, zdobyliśmy wyróżnienie, co prawda. I jeszcze na takiej bardzo dużej scenie byliśmy w Mateczniku Mazowsza. I tam też z nimi śpiewaliśmy, w ich mateczniku.
I wstydu na pewno nie przyniosłyście, przynieśliście także, bo śpiewacie przepięknie. Zapytam pana Edwarda. Panie Edwardzie, no nie ma co się oszukiwać, że chociaż jest was tutaj kilku panów, to jednak chór Postomia to w większości kobiety. Jak się pan odnajduje w gronie takich pięknych, charyzmatycznych i utalentowanych pań?
No fakt, że nas jest tylko w tej chwili trzech panów, to nie znaczy, że tenorów i basów nie ma więcej. Są z nami panie, które również, pani tenorzyca, druga koleżanka, druga koleżanka śpiewa w basie, także nasze grono w sumie nie jest aż takie malutkie.
Tak, obdarzone męskimi głosami.
Na koniec, czego wam życzyć na te kolejne dziesięć, sto, a może i nawet dwieście lat?
Przede wszystkim tego, żebyśmy ciągle płonęli, żeby nie pozwolić nam się wypalić zawodowo, e, wypalić z tej pasji. E, dużo zdrowia, bo jesteśmy chórem jednak w przewadze osób, które mają już pewien wiek i wiadomo, z czym to się wiąże, więc zdrówka, braku wypalenia, niegasnącej pasji, no i pięknej muzyki.
A nam, odbiorcom, nie pozostaje nic innego, jak tylko do tych życzeń się dołączyć, no i życzyć jak najwięcej występów tu na terenie naszego pięknego powiatu sulęcińskiego. Już się z paniami, z panami żegnamy, ale to jeszcze nie koniec, szanowni państwo, bo na koniec jeszcze zaprezentujemy, to znaczy chór Postomia zaprezentuje państwu utwór. Co to będzie, pani Gosiu, proszę powiedzieć?
Będzie to tu zerknę na ściągę. Jak szybko mijają chwile, znany utwór pod tytułem Upływa szybko życie. E, tekst i melodia ksiądz Franciszek Leśniak, opracowanie muzyczne Franciszek Konior.
Życie na pewno upływa szybciej, szybko, ale na pewno upływa przyjemniej, kiedy możemy obcować z muzyką taką jak w wykonaniu chóru Postomia. Dziękuję serdecznie za rozmowę i zapraszam do wysłuchania utworu. Dzięki.
Pływa szybko życie, jak potok płynie czas, płynie czas. Za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie, nie będzie nas. Za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie, nie będzie nas. I młode lata, lata nasze upłyną prędko w dal, a w sercu, a w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal, a w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal. O jeszcze młodość nasza, jakże szczęśliwi my. O nie, przynajmniej teraz nie płyną gorzkie łzy. O nie, przynajmniej teraz nie płyną gorzkie łzy. Dziś jubileusz mamy, muzykę dał nam los, dał nam los. Zaśpiewaj razem z razem z nami, z Zanuć głos. Zaśpiewaj! Zaśpiewaj razem z nami, z Postomią zanuć głos. Zaśpiewaj razem z nami, z Postomią zanuć głos.